Zaczęłyśmy.
Ha! Cześć, witam Was bardzo serdecznie. I dzisiaj w takim nietypowym miejscu, w dodatku bez gospodarza jeszcze. Jestem w butiku Łukasza Jemioła przy ulicy Mokotowskiej, róg Koszykowej. Za mną nowa kolekcja, o której będę chciała porozmawiać z Łukaszem o nowych trendach w modzie, ale także będę rozmawiała o fochach biznesowych, które mają miejsce. Dajcie serduszko. Czy mnie słyszycie, czy mnie widzicie, czy jestem z Wami, czy macie jakiś problem, jeśli chodzi o internet, czy wszystko jest ok. Dzisiaj zadałam Wam taki temat i chciałam z Wami porozmawiać na temat fochów partnera lub partnerki i jak na nie reagować. Przyszło do Was bardzo dużo, od Was bardzo dużo odpowiedzi. Zobaczcie, mam kolorowy mój notatnik, gdzie sobie spisałam Wasze odpowiedzi, Wasze pytania, ale także Wasze komentarze. I okazuje się, że często poruszam taki temat bardzo błahy, niby fochy partnera, co to jest za temat? A okazuje się, że kiedy zaczynam z Wami dyskutować na Instagramie i na Facebooku na ten temat, okazuje się, że jest bardzo dużo Waszych komentarzy i wątpliwości. I każda z Was lub każdy z Was reaguje zupełnie inaczej. I na przykład dzisiaj Karina Nina napisała, że jej mąż ma fochy, bo jej partner ma fochy, bo ona zwraca mu uwagę, a on się obraża, kiedy tę uwagę mu zwraca. No i jeszcze o tej takiej, Dorota WM też napisała, że kiedy zwraca mu uwagę, od razu się obraża i ma fochy. No i słuchajcie, zanim przejdę do innych komentarzy, ja się zastanawiam i myślę, że razem chciałabym się z Wami zastanowić, dajcie serduszka, czy rzeczywiście naszą rolą jako partnerki jest takie matkowanie, zwracanie uwagi, że robi coś źle, albo jak Wy to nazywacie, zwracanie uwagi, albo informowanie, że coś jest nie tak. I teraz zacznę może od początku, zanim zacznę od fochów partnera. Po pierwsze, pamiętacie, na moich live'ach, też na moich szkoleniach i warsztatach mówię bardzo często, że mężczyźni mówią, że nie cierpią sytuacji, w której im matkujecie. Oni się czują wtedy fatalnie. Natomiast większość z Was, jak rozmawiamy na warsztatach czy na wykładach, ma taką tendencję, że im matkujecie. Ja oczywiście się z Wami z tego śmieję, ale pokazuję to w ten sposób. Kochanie, zjesz coś? Błagam, przecież on nie jest niepełnosprawny, może sobie coś zrobić. Napijesz się czego, zrobić ci herbatkę? No on też nie jest niepełnosprawny umysłowo, że nie umie sobie herbatkę zrobić. Gorąco ci, ciepło ci.
Słuchajcie, to jest bez sensu, że tak robicie, bo oni się czują z tym źle. Większość panów również też powiedziało w badaniach, które robiliśmy, że oni szanują swoją matkę, kochają ją, bo to jest ich matka, ale jednak, jak tak się zachowujecie, to oni mają złe wspomnienia, toksyczne. Nie róbcie tego. Więc dziewczyny, od tego zacznę, że musicie semantycznie to przebudować. Nie możecie mu zwracać uwagi. Co to jest? Zwraca uwagę nauczycielka uczniowi, profesor studentowi, ale nie partnerka partnerowi. Możecie mieć prośbę o zwrócenie na przykład większej uwagi na coś, albo żeby w jakiś sposób się porozumieć, ale nie zwracanie uwagi z takiej pozycji nauczycielskiej, bo myślę, że to wy też chyba byście tego nie lubiły, żeby partner zwracał wam tak uwagę. O, kochanie, to źle robisz. A połóż serwetkę na kolana. A zdejmij okruchy z brody. A dlaczego nie ściągasz butów? No słuchajcie, to jest po prostu upierdliwe. No dobra, więc jeszcze raz
Musimy obraz poprawić, bo jest w pionie.
dajcie serduszko. Poprawiamy z Klauduszą obraz, żeby było lepiej i żebyście lepiej nas widzieli. I teraz zacznę od wszystkich komentarzy dotyczących fochów partnera lub partnerki. Mówicie o tym, że bardzo dużo rzeczy Was denerwuje i ten foch również. Ale przecież musimy się zastanowić nad tym, że wybieramy tego partnera lub tę partnerkę z jakiegoś powodu. Kiedy poczytałam sobie komentarze ludzi, którzy są naprawdę mądrzy i się znają, są wybitnymi specjalistami w dziedzinach związków partnerskich, mówią, że kiedy ta osoba cię denerwuje lub wkurza, lub wiesz, że to jest nie do zniesienia to, jak on się zachowuje, to musisz wrócić do myśli, co spowodowało, jakie cechy spowodowały u partnera lub u partnerki, że go wybrałam, że zdecydowałam się na niego, na spędzenie życia z nim, że chciałam iść z nim przez życie. I wtedy jest szansa, że przypomnicie sobie dobre rzeczy, w związku z tym odpuścicie te drobnostki, które są złe. Pamiętajcie również, że pochodzicie z różnych domów, z różnymi nawykami. Jedni ściągali buty, co też widziałam, przed domem, inni w domu, jedni jeszcze wystawiają buty na balkon. Więc słuchajcie, każdy człowiek ma inne przyzwyczajenia. I to nie chodzi o to, że któreś z tych przyzwyczajeń jest lepsze czy gorsze i macie ciągle przyciągać winę. Moje lepsze, moje gorsze, twoje gorsze, moje lepsze, lepsze moje i tak dalej, bo tracicie na to mienie racji bardzo dużo czasu. Tylko trzeba tego partnera lub tę partnerkę potraktować jako kogoś indywidualnego, osobnego. Ta osoba nigdy nie będzie taka jak ja.
Musimy zamknąć drzwi, bo słychać ulicę.
O matko, a wiecie jak tu gorąco?
Niestety.
No dobra, to zamykamy. Zamknę drzwi, dobra?
Słuchajcie, butik Łukasza Jemioła ma porządne, pancerne drzwi, więc ja je teraz zamknę. O, dobra, zamykamy. I wracam do Was. Dajcie serduszko, czy jest lepiej, czy lepiej mnie słyszycie. Więc wrócę do tej wypowiedzi, że partner, z którym jesteście, żyjecie obok, czy to jest początek związku, środek, czy po wielu, wielu latach, że będzie taki sam jak wy. To jest indywidualność, to jest inna postać, inny charakter, inna osobowość, ma inne nawyki, wywodzi się z innego domu. To jest kwestia wyłącznie otwarcia waszych głów, waszego serca i bycie tolerancyjnym. Natomiast jeżeli na samym początku nie jesteście w stanie znieść dziewczyny jakichś cech u partnera, które was totalnie wkurzają, to powiem wam szczerze, to trzeba zmienić partnera. Bo nie będziecie go zmieniać ani wychowywać, bo to nie jest wasza rola. Wy nie jesteście mamusiami, a same się często wpychacie w te role i mówicie mi i piszecie do mnie, że zwracacie mu uwagę, że mu trochę matkujecie, że się opiekujecie, że nawet, słuchajcie, przecież zaraz wam powiem, kto to... Aha, no Dorota napisała, że jak zwracam mu uwagę, to on ma od razu focha. No pewnie, no Dorota, jakby on ci zwracał uwagę co chwilę, a źle siedzisz, a źle stoisz, a źle leżysz, a źle jesz, też byś miała focha. No dobra, no ale teraz już o tym fochu. Na przykład to Jagoja zapytała mnie, co zrobić, żeby mój mąż mnie chwalił. To Jagoja, zapraszam Cię na poprzednie live'y, gdzie mówię o tym, że trzeba komunikować partnerowi swoje potrzeby i mu powiedzieć: mój drogi, oczekuję, że kiedy posprzątam, ugotuję pyszną zupę, że kiedy wyjdę na spacer z psem, to Ty mnie pochwalisz i zauważysz. Zobaczcie, jak często mężczyźni, mówię Wam o tym na moich warsztatach i na wykładach, mówią, no moja żona mnie codziennie, czy tam moja partnerka, czy moja dziewczyna codziennie pyta, czy Ty mnie kochasz? Czy ja Ci się podobam? Czy ja ładnie wyglądam? I wtedy mężczyźni odpowiadają, Pani Paulino, ale ja już jej to powiedziałam tydzień temu, ja jej to powiedziałem 3 dni temu, ja jej to powiedziałem w ubiegłym roku i nic się nie zmieniło. Więc słuchajcie, może trzeba inaczej zadać pytanie. Nie pytajcie go codziennie, czy ty mnie kochasz? Czy ja ci się podobam? Czy ja ładnie wyglądam? Nie zaczynajcie od pytania czy, tylko powiedzcie, kochanie, mój mężu, mój partnerze, mój kochanku, mój misiaczku, nie wiem co tam mówicie. Oczekuję, że dzisiaj powiesz, że pięknie wyglądam. Oczekuję, że dzisiaj mnie pochwalisz. Ja na to czekam. Czyli nie zadawać pytania, czy ja dobrze wyglądam, czy zupa jest dobra, tylko kochanie, widzę, że jesz tę zupę ze smakiem. Oczekuję, że mnie pochwalisz, że ugotowałam taką pyszną zupę.
Rozmawiałyśmy o tym na live'ie, bo jeśli nie zakomunikujecie swoich potrzeb, to oni się nie domyślą. Pamiętacie, ciągle Wam mówię o syndromie tiary, że Wam się wydaje, że on się domyśli. Nie, on się nie domyśli. Załatwiłyśmy już to w kilku live'ach, on się nie domyśli, musicie konkretnie powiedzieć, czego oczekujecie. Jeśli dzisiaj oczekujecie kwiatów, seksownej bielizny, niewiarygodnej gry wstępnej, fantastycznego seksu w noc, trzeba mu to zakomunikować, bo on się nie domyśli. Wróciłyście zmęczone z pracy, coś Wam nie wyszło, miałyście kłótnię z koleżanką, pies Wam uciekł, musiałyście gonić po ulicy. On nie wie, czego Wy oczekujecie. Powiedzcie, nie róbcie tego syndromu tiary, bo on się nie domyśli.
Kasia mówi, że osobiście uważa, że facet powinien imponować.
No. No pewnie Kaśka, że powinien imponować. No ale znań mi takich, co imponują. Kasia, nie wiem ile masz lat, ja mam 46 i takich, co mi zaimponowali. No nie wiem, czy do 3 bym doliczyła. A poznałam w życiu już dużo ludzi. Także Kasiu, no pewnie, że powinien imponować, ale trochę same sobie utarłyśmy nosa, dlatego że wszystko robimy za nich i oni deklarują, Kasieńko, że oni się już nie muszą o nas starać. Że my im tak ułatwiamy pracę, że zgadzamy się na wszystko, że zgadzamy się na każdy kompromis, że oni nie muszą o nas zabiegać, bo nas mają. I to jest smutne. A z drugiej strony twierdzą, że jednak ten atawizm i ten gen myśliwego jest w nich bardzo głęboko i oni kochają gonić zajączka, imponować mu. A my jesteśmy dość już radykalne i wydaje nam się, że od pierwszej randki można się umówić konkretnie na seks, na układ i tak dalej. A ja myślę, że trochę musimy ich zacząć znowu czarować, żeby oni po prostu odzyskali jaja, no, bo bez tych jaj to słuchajcie, nic się nie zadzieje. Goja powiedziała, żeby mąż ją chwalił, natomiast Oliwia z Facebooka napisała do mnie, że ma toksyczną teściową i ta teściowa robi wszystko, żeby rozdzielić ją i męża. I jak reagować na toksyczną teściową? Ja myślę, słuchajcie, ja nie mam takich złotych rad dla każdego. Ja mogę Wam powiedzieć, co u mnie się sprawdza, albo co sprawdza się u kobiet, z którymi pracuję mentoringowo, gdzie próbujemy takie sytuacje rozwiązać. Ja przede wszystkim wydaje mi się, że trzeba ze swoim partnerem, mężem, kochankiem omówić jedną rzecz. To, co jest między nami, jest tylko nasze. Musimy mieć nasze tajemnice i naszą małą, wspólną część życia, do którego nie wpuszczamy nikogo. Ani teściowej, ani teścia, ani siostry, ani matki. I te zasady obowiązują z dwóch stron.
I wy musicie powiedzieć partnerowi, że wy rozumiecie, że to jest jego matka, on ma poczucie obowiązku, ale on założył już nową rodzinę. I ta nowa rodzina powinna być dla niego najważniejsza. Także może mieć pewne rzeczy, które może dzielić ze swoją matką, ale pewnych rzeczy, pewnych sytuacji, wydarzeń, emocji nie powinien z nią dzielić, bo to jest tylko wasze. I myślę, że warto porozmawiać, bo jest bardzo dużo mężczyzn, którzy są gdzieś tam uwiązani z tymi toksycznymi matkami, dlatego, że te matki wbiły w nich poczucie winy, że jak oni odchodzą od innej kobiety, to one coś tracą. Ale gdyby to była mądra teściowa i mądra matka, to wtedy myśli, że wychowała tego syna dla innej kobiety, żeby mógł z nią dzielić codzienność, smutki i radość i żeby był dla tej kobiety partnerem. I ta matka powinna być dumna, że on z wami tworzy odpowiedzialny, cudowny, pełen szczęścia, ale też porażek związek. Natomiast jeżeli ta matka wchodzi do was do życia buciorami, nie wiem, Oliwia, za dużo mi nie napisałaś o tej toksycznej teściowej, ale wchodzi do was buciorami i przekracza granice, to wy musicie ostro postawić granice w uzgodnieniu z waszym partnerem. Że nie podoba wam się to, że na przykład teściowa wchodzi do domu waszego nie pukając, albo przychodzi niezapowiedziana. I jeżeli nie postawicie tych granic, to wierzcie mi, że te toksyczne kobiety, te toksyczne teściowe, ale to może być też teść, to nie musi być wcale teściowa, będą przekraczać tę granicę dalej, dalej, dalej i nie będzie dna. Więc musicie szybko postawić tę granicę, bo potrafi się też taka teściowa, toksyczna kobieta rozsierdzić u was w domu i pomyśleć, że to nie wy jesteście gospodyniami tego domu, tylko one. A na to sobie nie możecie pozwolić. Dam wam przykład. Kiedyś pracowałam z kobietą, która dzieliła dom z teściami i teściowa wchodziła do ich części bez pukania. I ja oczywiście <laughs> powiedziałam, że ona na głos ma powiedzieć, kiedy teściowa będzie wchodziła bez pukania, że ma na głos powiedzieć: uwaga, uprawiamy seks! I teściowa się już wycofała w progu. Zawsze za każdym razem już zapukała. Ale musicie też powiedzieć od samego początku, kiedy zaczynacie mieszkać razem, to jest wasza część, wasza intymność, do której my nie wchodzimy butami, a to jest nasza część, nasza intymność, nasza młodość i my możemy na tym terenie robić wszystko. Możecie się kochać na pralce, w szafie, w łazience, na korytarzu, na podłodze. I oni mają to zaakceptować. I brońcie swoich granic, zamykajcie drzwi na klucz, pokazujcie, że to jest wasza strefa.
Bo musicie po prostu zbudować regulamin korzystania z tych powierzchni. Inaczej, jeżeli jest tak, jak napisała Oliwia, jest toksyczna teściowa, to będzie tę granicę przekraczać dalej, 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 aż w końcu zniszczy wasz związek. Czasami jest tak, że dziewczyny mówią do mnie, no tak Pani Paulino, ale mój mąż, jak ja zwracam mu uwagę na temat mojej matki, na temat jego matki, to on się obraża i mówi, że ja przesadzam. No niestety. Wydaje mi się, z mojego takiego dorosłego punktu widzenia i dojrzałego, że musicie go wtedy postawić przed wyborem. To znaczy, albo wybierasz życie z twoją matką, ale beze mnie, albo wybierasz życie ze mną, ale bez ingerencji twojej matki. I oczekujecie od niego decyzji. Jeśli wybierze matkę, dziewczyny, uciekajcie, gdzie pieprz rośnie. Bo to znaczy, że to jest wciąż nieprzecięta pępowina i jakieś uzależnienie emocjonalno-psychiczne, od którego trzeba uciekać. No nie może być tak, że facet ma 30 parę, 40 parę lat i nadal każdą emocją dzieli się z mamusią, bo to nie jest normalne. Może ją kochać, może ją szanować. Ja mam takie powiedzenie w stosunku do mojego męża, że szanuję moją teściową, bo jest matką mojego męża, a mój mąż kocha swoją matkę. Co nie oznacza, że ja muszę ją kochać, co nie oznacza, że ja muszę jej nadskakiwać. Mam ją szanować, bo jest matką mojego męża. I to jest bardzo istotne. I tak samo możecie myśleć o partnerach. Nie wiem, czy Wam się podoba ta teoria, czy nie. Dajcie w razie czego serduszka. Jak Wam się podoba, to jest fajnie, a jak nie, to ze mną dyskutujcie. Ja zawsze bardzo czekam na Wasze wiadomości.
Kamila Szymkowiak 7 pisze: może kiedyś przestaniemy skupiać się na wadach mężczyzn, zaczniemy dostrzegać więcej zalet. Kiedy odzyskałam własny spokój w życiu, natychmiast potrafiłam dostrzec, czy mi imponuje.
Tak, Kama, świetna wypowiedź. Dyskutuję też z Wami o tym, że bardzo dużo rzeczy, które Wam przeszkadza, nawet w tych komentarzach, które do mnie przysyłacie, wynika z Waszej niskiej samooceny. Przez to, że same ze sobą nie jesteście szczęśliwe, macie zaniżoną samoocenę, gdzieś tam się w jakiś sposób nie lubicie, to też wpływa to na to, że od razu negatywne emocje, ale też negatywną ocenę przerzucacie na partnera. Z Kamą rzeczywiście koresponduję i rozmawiamy bardzo często tam na Instagramie i na Facebooku. I Kama rzeczywiście miała bardzo trudny, dziewczyny, moment w swoim życiu. Nagle odzyskała wiarę w siebie. Znowu pomyślała sobie, że jest piękną, mądrą, inteligentną, utalentowaną kobietą, już bardzo dojrzałą, bo przed 50 Kama, zdradzę to. I nagle okazało się, że zauważyła w swoim partnerze same pozytywne cechy. Czyli te negatywne oceny wynikały też z jej samopoczucia. Więc dziewczyny, odwracamy trochę, robimy polaryzację. Jeżeli Was ten partner cały czas wkurza, bo i mówicie, on fochy, nie zwraca uwagi, coś tam, coś tam, to zastanówcie się, Czy ja go nie oceniam źle dlatego, że ja mam zaniżoną samoocenę? A może słucham go uchem wrażliwym i wydaje mi się, że to, co on mówi, jest przytykiem do mnie. Dobrze, jakby tak nie było. Musimy bardzo pracować. Pamiętajcie, robimy to na każdych wykładach, na każdych moich warsztatach, na szkoleniach. Pracujemy nad tym, żebyśmy my miały swoje zasoby. Pewności siebie, samoświadomości, docenienia swoich maleńkich nawet sukcesów, myślenia o sobie dobrze. Pracujemy nad tym dlatego, że ten zasób, jeżeli macie w środku ten dobrostan, to możecie się dalej dzielić tym dobrostanem z innymi i z partnerem. Słuchajcie, Krzysia to ja napisała świetnie. Napisała, nienawidzę męskich fochów, ignoruję je, mam je w D, nie pytam, o co chodzi, nie pytam, co mu jest. Słuchajcie, ja powiem szczerze, Krzysia to ja jestem pod wrażeniem. Ja też tak uważam, że trzeba zrobić. Bo jakby on przychodzi, ma focha. Nie wiemy, nie wiemy, nie wiemy dlaczego, tak? I wy zaczniecie kręcić się wokół tematu, a co ci jest, a dlaczego jesteś smutny, a co ci się stało i tak dalej. To jego, może on wcale nie chce wam powiedzieć, ale wy same zaczynacie się zakręcać w myśleniu, a może to moja wina, a może ja coś zrobiłam, a może ja się źle zachowałam, a może coś w domu jest nie tak, a może i tak dalej, i tak dalej. I wasze myślenie kręci się taką spiralą. Nie! Ma focha, tak jak Krzysia to ja napisała, olać, nie dopytywać. Mało tego, on ma focha, jest mu źle, a wy mówicie, kochanie, idę z koleżankami na bezę i espresso. I nie czekacie na jego reakcję, bo on nie powie, kochanie, idź, oczywiście nie ma sprawy. On tak w życiu nie powie. Ale wy nie czekacie na jego pozwolenie, bo on też nie ma być waszym hamulcowym, nie ma być waszym tatą i nie ma was wychowywać.
Którego zaraz będę gościem.
No i zobaczcie, przyszedł nasz gospodarz Łukasz Jemioł.
Dzień dobry.
Cześć. Cześć.
Prosto z pracy.
Prosto z pracy.
Ale wiesz co, chcę pokazać, że jesteś u mnie.
No.
Wrzucam na Instastory. O, nagrałem.
Ale czad, słuchajcie.
Wszystko dzieje się. Wszystko dzieje się teraz.
Ale czad! Dobrze.
O, dzień dobry.
Dzień dobry, słuchajcie. Łukasz, wprowadzę Cię tylko w temat, bo dzisiaj...
Oglądałem, jechałem samochodem i oglądałem.
Tak? Bo rozmawiamy w ogóle o fochach. Ja często z Tobą rozmawiam, bo ja nie ukrywam, że z Łukaszem się bardzo przyjaźnię, go bardzo podziwiam i wiecie to doskonale, więc bardzo się ucieszyłyście na to, że ten live dzisiaj będzie z Łukaszem. Rozmawiamy często o fochach w ogóle w biznesie, tak? Że my rozmawiałyśmy tutaj z dziewczynami o fochach partnera, jak sobie poradzić, ale zanim przejdziemy do Twojej kolekcji, już mi się tyle rzeczy podoba, To powiedz mi, jak to jest z tymi fochami w biznesie? Jak ty sobie radzisz, bo jesteś osobą wymagającą. W swoich kolekcjach, w swoich projektach zawsze starasz się być perfekcyjny, a ludzie nie lubią perfekcjonistów. Wiesz, więc jak sobie radzisz z takim fochem biznesowym?
W biznesie w ogóle nie powinno być fochów. To jest po pierwsze.
No, to wiemy.
Po drugie, no, moja firma i moja praca to nie jest tylko Łukasz Jemioł, ale to jest gigantyczny team. To jest 5 fabryk, z którymi pracujemy. To są ludzie w biurze, to jest online, to są osoby w butikach. To jest naprawdę cały taki organizm, który trzeba spiąć i to jest niezwykle trudne. I to jest na pewno męczące. Bycie frontmanem, ty wiesz doskonale, to jest trudna, trudna praca i bardzo wymagająca.
No tak, to wiemy.
Ja po 15 latach pracy doszedłem do wniosku, że trzeba od razu rozwiązywać problemy. Nie można ich kompletnie przechodzić, tylko one muszą być cały czas rozwiązane. Czyli coś mi się nie podoba, asertywnie od razu o tym komunikuję.
O, widzicie dziewczyny, to jest to, co przed chwilą Wam powiedziałam. Dokładnie od razu zakomunikować, co jest jednak nie bojąc się, jak zareaguje druga strona.
Nie. Absolutnie. Od razu komunikat, czy to jest ze strony szefa, czy ze strony pracownika.
Mhm.
Ja dzisiaj miałem takie rano spotkanie z moimi dziewczynami z biura i na świeżo powiem, że no, najpierw rozmawialiśmy o miłych rzeczach, potem o moich wymaganiach, co bym chciał, a potem zapytałem, a co one uważają, co się dzieje, co moglibyśmy poprawiać, a z mojej strony jest coś nie tak, że nie mam tyle czasu, że może to kuleje, tamto, więc ja staram się być takim szefem, który wchodzi w dialog, który chce słuchać swoich pracowników, bo organizm to nie jest tylko Łukasz Jemioł, ale to jest wiele naczyń i chcę, żeby moi pracownicy byli zadowoleni z szefem.
Mhm. Mhm. Wiele naczyń połączonych. No tak, ale ja Wam muszę sprzedać taką tajemnicę Łukasza. Słuchajcie, może i Łukasz jest bardzo wymagający, rzeczywiście, bo chce trzymać poziom, ale muszę Wam powiedzieć, że to, co gubi Łukasza, ja mu to mówię jako osoba, która mu życzy najlepiej na świecie, to jest dobre serce.
No tak, tak.
Niestety w biznesie dobre serce takie jak ma Łukasz, bo on chce docenić, on chce nagrodzić, on da prezent, on wytrzyma, niestety go gubi, bo ludzie biorą, a nie dają.
Ludzie...
Mało tego, myślą, że im się po prostu należy, a tak wcale nie jest. Nie doceniają, że to jest jego dobry gest serca, tylko myślą, że po prostu tak powinno być, a tak nie powinno być. I Łukasza to gubi, no.
Dokładnie. Tak, zgadzam się z tobą, absolutnie tak jest.
Mhm.
Aczkolwiek no, te wymagania idą z tym dobrym sercem. Wiesz, z sezonu na sezon ty mnie coachujesz, ja się tego uczę.
No tak, ale my tak wzajemnie sobie pomagamy.
I słuchajcie, no tak, i ja...
Ja przyjdę, popłaczę, Łukasz mi powie, no słuchaj, a co byś zrobiła? Ja mówię, słuchaj, najpierw się, na pewno nauczyliśmy się jednego, myślę, że wspólnie i tego też Was uczę, żeby nawet jeżeli prawda jest trudna do zakomunikowania, tak jak powiedział Łukasz, zakomunikować.
Zawsze ją trzeba powiedzieć, dokładnie.
Bo później gówno, które za przeproszeniem się ciągnie jakby w ogonku za tym, jest trudniejsze do opanowania. Natomiast, ponieważ Łukasz ma dobre serce, ja niestety też, potrafią ludzie nas wykorzystać i potrafią nas oszukać. I się przed tym już nie obronimy. Ja mam 46 lat, Łukasz skończy 36, bo dokładnie jest 10 lat różnicy między nami.
36.
I myślę, że już przestaliśmy z tym walczyć. Parę lat temu doszliśmy razem do wniosku, że przestajemy ze sobą walczyć, bo nam się najpierw wydawało, że my musimy stać się twardzi, ostrzy i tak dalej.
Tak, tak.
Ale to się nie sprawdzało, bo nas to niszczyło.
Ale Paulina, my na sukces i ty swój, i ja swojej marki pracuję codziennie po 18 godzin.
Tak. I
Nie pracuję tylko wtedy, kiedy nie śpię. Ty doskonale wiesz, że
nie mamy weekendów, nie mamy świąt.
absolutnie święta staramy się mieć.
Dajcie serduszko dla Łukasza.
<laughs> Staramy się mieć, ale weekendy rzeczywiście ktoś mnie dzisiaj zaprosił na jakąś historię w sobotę. Ja mówię, w sobotę jestem w butiku, ponieważ nikt nie może przyjść, to ja muszę przyjść. W niedzielę mam spotkania z klientami, też muszę przyjść.
Tak, i Łukasz musi sprzedawać.
Ale wydaje mi się, że o to też chodzi, że moja marka to jestem też ja, twoja marka, Paulina, to jesteś też ty. Ludzie chcą się z tobą spotykać i dlatego jesteśmy tak zaangażowani.
Tak.
Bywamy zmęczeni. Ja dzisiaj, przepraszam, że się spóźniłem, ale jechałem do Państwa prosto z fabryk, które mam z Łodzi.
Z Łodzi.
Przed chwilą był pokaz, omawialiśmy produkcyjnie kolekcję, już mnóstwo rzeczy jest.
Zaraz, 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 zaraz pokażemy.
Cieszę się, że byłaś na moim pokazie. Słuchaj, to był 40. mój pokaz.
Tak, wyobraźcie sobie 15 lat, 40 zrobić pokazów.
To jest dużo, dużo pracy, dużo zrobiłem rzeczy.
To jest przedsięwzięcie. Dobra, to słuchaj, zaczniemy o kolekcji, tylko jeszcze jedną rzecz Wam powiem, że to ja bardzo cenię Łukasza, że jak dzwoni klientka i ona mówi, że ona chce przyjść do butiku i niezależnie skąd jest, z Ciechanowa, ze Szczecina, z Białegostoku, z Mrówki Dolnej i tak dalej, bo ona chce się spotkać z Łukaszem, to Łukasz jest.
Staram się, ale 98% jestem.
Wiesz, no. Tak, no bo
Jestem dla Państwa, no taki mam zawód, ale też się staram być po prostu dla moich klientów.
twoja marka nie nazywa się Pim Tong Bibi Dong, tylko nazywa się by Łukasz Jemioł, nie?
Łukasz nie.
No to słuchajcie, teraz ja wam pokażę.
Ale myślisz, że...
Zobaczcie, jakie buty są w nowej kolekcji. Paulutek je dzisiaj, uwaga, założył.
Buty to kooperacja Celebrity i Łukasz Jemioł.
Tak, Łukasz Jemioł.
Specjalna, fajna kolekcja, która została dopasowana do całej kolekcji na wiosnę, lato. My się z Pauliną już ubraliśmy w...
Tak, na wyjście.
Jeszcze w ogóle nie ma tych rzeczy. To, co miała Paulina na sobie, jeszcze nie ma tych rzeczy w sprzedaży, więc ona często zakłada naprawdę premierowe sety.
Ale ja wiesz... <laughs> Słuchajcie, ale ja wam powiem. Tak, ale zdradzę wam coś. Łukasz mówi tak. Co ci się najbardziej w kolekcji podoba? A ja mówię, to. A on mówi, to znaczy, że mi się nie sprzeda. <laughs> Dlatego, że ja, słuchajcie, ja jestem wielka łodyga i ja po prostu już też wiem, w czym jest dobrze, a w czym źle, co schować, a co wyeksponować.
Ale muszę wam powiedzieć, bo Paulina wam tego nie powie. Paulina jest absolutnie w top 5 najlepiej ubranych kobiet w Polsce.
Dajcie mi serduszko, please.
I naprawdę zasługuje na ten tytuł, ma ogromne wyczucie. Moim zdaniem Paulina powinna zrobić live'a ze swojej garderoby.
No dobrze.
To byłby live.
Słuchajcie, jeśli chcecie, to dajcie serduszko.
<laughs> I to jest fajny pomysł, to jest fajny pomysł.
Jeżeli... Tak, ale przyjdziesz skomentować moje ciuchy?
Przyjdę.
Dobra, to teraz słuchaj, pokażmy. Klaudia, czy my możemy wstać? Będziesz nas widziała?
Tak, możemy, ale musimy zmienić się na telefon.
Dobra, to słuchajcie, zmieniamy się przez moment na telefon i zaraz wracamy i
To już zaraz wracamy.
I zaraz wam pokażemy kolekcję.
omówimy kolekcję. Dobra? Bądźcie z nami.